Kurde, belka! <laughs> Hello wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik i jak możecie zobaczyć po tytule, jest, będzie to pięćdziesiąt faktów o mnie i postanowiłam właśnie, że zrobię ten filmik, ponieważ y, dużo mi ostatnio przybyło subskrybentów i może się właśnie czegoś o mnie dowiecie, także już przechodzę do tego y, właśnie do tego filmu i mam tu taką ściągę z tymi faktami i coś czuję, że będzie ten film długi, także zaczynam. Za dwa miesiące będę miała dwudziestkę, okrągłą dwudziestkę, dwadzieścia lat. Skończyłam pierwszy i drugi stopień szkoły muzycznej i grałam właśnie od szóstego roku na skrzypcach i umiem też grać trochę na pianinie i trochę na gitarze. Zawsze, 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 zawsze śpiewam pod prysznicem, chyba że jest mi smutno, to wtedy nie śpiewam. I właśnie uwielbiam śpiewać i chcę właśnie związać moją przyszłość ze śpiewaniem. Do szesnastego roku życia mieszkałam w przedszkolu. Właśnie od malutkiego mieszkałam w przedszkolu, mieliśmy właśnie mieszkanie w przedszkolu gminnym, a właśnie po szesnastym roku się przeprowadziłam. Gdy byłam mała, bardzo, bardzo się bałam ciemności, po prostu przykrywałam się, jak szłam zawsze spać, się przykrywałam yy, tonem kołdry i po prostu musiałam mieć zakryte nogi, głowę, bo się bałam, że jakiś duch przyjdzie i mnie zje, jakiś potwór. I co się z tym też wiąże, że lunatykowałam, jak byłam mała i budziłam się zawsze w, u rodziców w łóżku i byłam bardzo zdziwiona, dlaczego ja, ja tam się znalazłam, jak poszłam spać w swoim łóżku. I właśnie jak się potem rodziców pytałam, to yy, przychodziłam do nich i mówiłam, że się boję bardzo i muszę u nich spać, a ja nic nie pamiętałam potem i właśnie budziłam rano u nich w łóżku. I teraz mam coś takiego, że nadal też się boję, yy, boję ciemności, ale jak jestem sama, bo jak jestem z kimś, to jest spoko, ale jak się boję, yy, boję się ciemności właśnie jak jestem sama i na przykład jak zostaję sama yy, na noc w pokoju, w pokoju to yy, muszę mieć M P trzy włączone, bo się boję. Bywa, bywa, trauma z dzieciństwa. Jestem leniwa, muszę to przyznać, jestem leniwa, ale jak już mam coś zrobić, to robię to na sto procent lub chociaż się właśnie staram zrobić to na sto procent. I kolejna rzecz to jestem straszną, straszną bałaganiarą. Muszę się też przyznać do tego, jestem straszną bałaganiarą, ale uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam mieć posprzątany pokój, uwielbiam mieć pięknie wszystko wypucowane, poukładane, tak żeby było minimalistycznie, pięknie wszystko wyglądało, tak jak te zdjęcia piękne na Pinterestie pokoi różnych. Uwielbiam mieć posprzątane. Jak sprzątam, lubię mieć włączoną właśnie muzykę, wtedy od razu się lepiej sprząta i od razu przy tym tańczę. Uwielbiam tańczyć, uwielbiam. Nienawidzę zmywać garnków. Nienawidzę. Mogę wszystko inne robić, tylko nie, nie zmywać garnków. Nie, nienawidzę potem tej skóry takiej ściągniętej, takiej fu, po prostu po tym płynu do naczyń i po tej wodzie. Nienawidzę, nienawidzę zmywać garnków. Jak byłam mała, byłam strasznie, strasznie nieznośnym dzieckiem. Po prostu yy, moi rodzice chyba mieli mnie już dość Po prostu jak na przykład, na przykład podam wam przykład. Byłam w sklepie e, z rodzicami i jeżeli mi czegoś nie chcieli kupić, to po prostu kładłam się na podłodze, darłam się, jakby mnie ktoś chciał zabić lub jakby mnie ktoś torturował, po prostu tak y, się darłam, dopóki mi nie kupili tej rzeczy. Albo właśnie byłam strasznie niesłuchana, jak moja mama mówiła: Kamilko, nie wchodź na drabinkę, na taką dużą drabinkę. To gdzieżby posłuchała Kamilka, po prostu musiała wejść na przekór, wszystko robiła, musiała wejść na tą drabinkę i spadła z drabinki. I, i tak samo było, że spadłam raz z taboretu i sobie obiłam głowę tutaj i gdzieś mam pewnie też bliznę tutaj gdzieś jeszcze. I sobie właśnie obiłam o kaloryfer, taki, te stare kaloryfery były kiedyś, obiłam sobie właśnie o taki kaloryfer głowę. Ale e, teraz jestem bardzo, bardzo, bardzo e, spokojną osobą. E, I nikt by się nie spodziewał, że byłam kiedyś taka w dzieciństwie, chyba się wyszalałam w dzieciństwie e, i jestem spokojną osobą, ale też jak jestem wśród bliskich lub e, z rodziną, to jestem troszeczkę szalona i robię jakieś różne głupie rzeczy, jakieś się wygłupiam z, właśnie z rodziną lub też z, właśnie z bliskimi znajomymi. Mam starszą siostrę, która, ona mi kazała w ogóle powiedzieć o tym <laughs> fakcie. Mam starszą siostrę, która lubi tańczyć breakdance, jak nie widzę, po prostu nie patrzę i po prostu jest taka jak ja szalona, że dać jej tylko lusterko i będzie robić godzinę miny jak dziecko, po prostu najdziwniejsze miny świata, po prostu szalona, tak jak ja. Jak byłam w podstawówce, bałam się strasznie burzy. Po zobaczeniu jakiegoś filmu, nie, wie, nie wiem jaki to był film, ale w tym filmie szedł sobie pan z parasolem i właśnie szczelił go piorun. I ja potem się tak bałam burzy, po prostu jakie ja szopki w szkole odprawiałam. Słuchajcie, masakra. Płakałam w szkole, wszyscy się ze mnie śmiali po prostu w podstawówce. Płakałam jak szalona i zbierało mnie po prostu na wymioty i zawsze pani ze mną, wychowawczyni, musiała chodzić do ubikacji, bo mi się chciało wymiotować, ale w rezultacie i tak nie wymiotowałam. Po prostu jakaś masakra. Tak się bałam burzy, że masakra, po prostu masakra. I zawsze też pamiętam, że musieli wzywać moich rodziców, yy, nauczyciele ze szkoły, bo tak się bałam. I właśnie też jak byłam w podstawówce, to biłam się zawsze z kolegami z klasy. Zawsze było: Kamilo, idziesz się bić, idziemy się bić, bijemy się. I tak się z nimi tukłam po prostu. Masakra, jakie to były czasy. Nie wiem, dlaczego to robiłam, nie wiem, nie wiem, nie wiem. I właśnie też w podstawówce pra- prowadziłam Złote Myśli. Pamiętacie Złote Myśli? Pamiętam, że każdy miał złote myśli, każdy właśnie wpisywał sobie do zeszytu, pożycza, dawał się komuś zeszyt i ta osoba pisała, odpowiadała na takie pytania, prawie jak taki właśnie tak.
To było super, pamiętam. Na pierwszej komunii świętej po prostu pamiętam, że mamusia mi zrobiła takie piękne, piękne loki. Wszystko pięknie było, zadowolona byłam. I co się stało? Wychodzę sobie ze szkoły, yy, Boże, nie ze szkoły, tylko z kościoła. I co patrzę, co mam we włosach? Zieloną, wielką kozę. Po prostu nie wiem, jak ona się tam <laughs> znalazła, ale musiałam chyba być przez całą y, mszę świętą z tą kozą w tym jednym loku. Po prostu jakaś masakra. Byłam dzieckiem szczęścia po prostu. Uwielbiam konie i kiedyś właśnie y, uczyłam się jeździć konno y, i mm, mam nadzieję, że w te wakacje właśnie y, uda mi się znowu powrócić do jazdy konnej, bo bardzo, bardzo to lubię robić. Teraz będą zabawne historie z <laughs> dzieciństwa. Pierwsza taka, że ym, jak byłam mała i siedziałam na nocniku, załatwiałam swoje sprawy i mama na przykład czekała na mnie i patrzyła na mnie, aż załatwi właśnie tą swoją sprawę, to ym, y, mówiłam: nie zapatrzaj, nie zapatrzaj, nie zapatrzaj, mówiłam właśnie do mamy, jak załatwiałam swoje sprawy. I co się wiąże też z tym, yy, że na przykład jak miałam pampersa na sobie, to yy, nie mogłam sobie nigdy znaleźć miejsca do kupkania i yy, latałam po całym pokoju i przysiadałam, robiłam przysiady, aż w końcu załatwiłam właśnie tą swoją sprawę. Po prostu szalone dziecko, szalone dziecko. Mam dobrą pamięć, co wiąże się właśnie też z tym, że chodziłam do szkoły muzycznej, bo musieliśmy zawsze zapamiętywać właśnie nutki i grać je z pamięci, co też właśnie ćwiczyło naszą pamięć. Właśnie większość muzyków ma dobrą pamięć, tak myślę przynajmniej. Kiedyś miałam fejkowe konto na naszej klasie, pamiętam to, to był taki szał z fejkowymi kontami, zakładało się, że było się jakąś gwiazdą i się rozmawiało właśnie z tymi ludźmi, chodziło się na randki, po prostu jakieś to było szalone, pewnie gdzieś mam jeszcze to konto, bo nie usuwałam go. Lubię myć samochód, ale nie robię tego często, ale wiecie, jak, jak umyję już tacie samochód, to wypucuję go tak, że go jeszcze wywoskuję, po prostu wygląda jak z salonu. Uwielbiam to robić, uwielbiam, uwielbiam pucować samochód. Także wiecie, możecie do mnie zadzwonić, przyjechać samochodem, wypucuję wam samochód pięknie, za darmo. Nie noszę biżuterii często, chociaż widzicie, teraz mam kolczyki i pierścionek, ale nie noszę biżuterii, teraz właśnie zaczęłam nosić częściej, ale takie drobne rzeczy, których, które nie są ciężkie, bo strasznie mnie wkurza, wkurzają właśnie, wkurza mnie biżuteria i jej nie noszę. Kiedyś, jak byłam młodsza, mówiłam przez sen i do tej pory mi się to zdarza też czasami, zależy czy jestem zmęczona czy nie. Ale właśnie kiedyś pamiętam, że jak y, mieszkałam w internacie z koleżanką, to <laughs> ona nie mogła po prostu, bo wygadywałam takie rzeczy i się śmiała ze mnie, a ja mówiłam coś typu dziadek, za wysoka ta góra, albo co to za biedronka, <laughs> po prostu jakieś Idiotyczna rzecz, nie mam pojęcia, co mi się śniło, nic nie pamiętałam potem, a ona, <laughs> ona ze mnie zlewała równo po prostu wtedy, bo jeszcze nie spała. Bardzo szybko chodzę i e, mam to po tacie, że bardzo, bardzo szybko chodzę i e, wnerwia mnie, jak idę sobie, prawda, po ulicy lub w galerii, idzie przede mną jakaś grupa ludzi i co oczywiście lezą jak ślimoki i nie da się ich wyminąć, bo zajmują całą przestrzeń, po prostu nienawidzę tego, jak tak można chodzić jak ślimoki, nienawidzę, nienawidzę, nie rozumiem. Bardzo lubię grać z siostrą w gry komputerowe i lubię właśnie oglądać, jak ktoś gra w gry komputerowe i pamiętam, że jak byłam młodsza, to jeszcze jak mieszkał tutaj w Polsce mój kuzyn, to e, właśnie przychodziłam do niego i oglądałam, jak gra na przykład w Need for Speed albo jakieś różne gry. Uwielbiałam to robić. Uwielbiam jeść, dlatego wyglądam jak wyglądam, prawda? Fabulous. E, I zawsze od małego pamiętam, że lubiłam jeść i jak na przykład mama siedziała i coś jadła, to co po prostu Kamilusia podchodziła do mamy i mówiła, co jesz, co jesz mama? Oczywiście już do buzi jej, prawda, w palce wkładała, byłam straszna, naprawdę straszna. I kolejna rzecz, jeżeli chodzi o jedzenie, to uwielbiam piec babeczki, uwielbiam piec ciasta, bardzo, bardzo, bardzo lubię piec. Mam niedoczynność tarczycy, przez to bardzo mnie to wkurza, bo zażywam właśnie hormony od pół roku i tak, słuchajcie, przytyłam po tym, to jest niesamowite, że jak przytyłam. Masakra, także muszę się chyba wziąć za siebie, chociaż wam mówiłam, mówiłam wam chyba w jakimś filmie, że że zaczęłam ćwiczyć, ale przestałam. Oczywiście, jak to ja, nie mogę się po prostu zmobilizować, ale muszę to w końcu zrobić i, i właśnie zacząć ćwiczyć, bo mówiłam przez te hormony. Tak myślę, że to przez te hormony, bo właśnie od pół roku zaczęłam tak, yy, tak przytyłam. Także muszę się za siebie wziąć. Codziennie na śniadanko jem banana. Jestem uzależniona od kawy. Mogę pić sto, kap- sto kubków dziennie kawy i naprawdę uwielbiam kawę. I jestem też za-, uzależniona oczywiście od YouTube'a. Mogłabym też cały dzień e, oglądać YouTube'a i pić przy tym kawę. Nienawidzę śledzi, chociaż nigdy ich nie próbowałam, ale moi rodzice uwielbiają śledzie. Jak czuję ten zapach tego, to po prostu mnie już odrzuca. Masakra, po prostu nie, i nienawidzę śledzi i nigdy ich chyba nie spróbuję. Uwielbiam spać, kocham spać, po prostu mogłabym spać całe życie. Całe życie bym mogła spać i pamiętam zawsze, że w szkole jak przychodziłam, bo ja mieszkałam w internacie, jeżeli nie wiecie, przychodziłam właśnie e, sobie do internatu po lekcjach i sobie spałam, a potem szłam sobie na lekcję e, skrzypiec.
Także uwielbiam spać, uwielbiam, uwielbiam. Nie za bardzo lubię czytać książek, ym, ale jak już mam jakąś fajną taką książkę, to strasznie mnie wciąga i bardzo, bardzo ją szybko czytam. Mogła, mogę ją czytać dniami i nocami po prostu i e, właśnie jak mam jakąś fajną książkę, to e, bardzo, bardzo, bardzo mnie wciąga. Bardzo długo <laughs> ciumlałam palucha, także dlatego mam tą piękną przerwę, tak piękne przednie zęby, yy, także to jest zasługa ciumlania palucha. Mam stopy jak hobbit, po prostu tak wielkie, że nigdy nie mogę znaleźć butów na obcasie, bo oczywiście buty piękne są na obcasie właśnie zawsze wąskie, tutaj z przodu, a ja no nie mogę znaleźć takich butów i wystarczy, że będę w nich pół godziny i już mnie tak ciśnie stopa, że nie po prostu yy, z przodu właśnie, śródstopie, że nie mogę wytrzymać. Po prostu zawsze mam ten sam problem przez moje hobbickie stopy. Bardzo lubię chodzić na spacery do lasu, uwielbiam, uwielbiam i mówiłam Wam ostatnio, że mam to szczęście, że mieszkam pod lasem, bliziutko, tak, że sobie mogę wychodzić bardzo często na spacery i uwielbiam właśnie takie świeże powietrze z lasu. Jestem bardzo, bardzo wrażliwą osobą i yy, bardzo mnie często coś wzrusza. Może być to naj, najgłupsza rzecz na świecie, która mnie może wzruszyć. Może mnie wzruszyć tekst piosenki, jakaś yy, smutna piosenka, może mnie wzruszyć yy, nawet przyrodniczy film yy, na, na GeoWild. Po prostu strasznie, strasznie wzruszam się o jakieś takie błahostki. Uwielbiam oglądać yy, melodramaty i filmy kostiumowe. Uwielbiam, kocham, kocham. Boję się pająków i dużych latających komarów, tak zwanych daddy long legs. E, po prostu nienawidzę i zawsze moja siostra je łapie e, pięknie do właśnie do szklaneczki i wyrzuca na e, pole, na dwór. Strasznie mnie wkurza to, jak ktoś mi przestawia moje rzeczy w pokoju. Jak ja sobie pięknie je e, poukładam i mają swoje miejsce, strasznie mnie to wkurza. Mam milion zeszytów, w których zapisuję, co mam zrobić, e, jakieś różne pierdółki w nich zapisuję właśnie i nigdy do nich nie zaglądam, nigdy, ale mam ich naprawdę z milion. I jak byłam mała, to pamiętam, że zawsze biegałam z siostrą i z moim kuzynem po drzewach, lataliśmy i robiliśmy jakieś łuki, bazy mieliśmy, łuki właśnie i strzały strugała moja siostra, łuki i strzały i strzelaliśmy sobie właśnie tymi strzałami, robiliśmy jakieś bazy, po prostu szalone dzieci. I pamiętam też, że w dzieciństwie uwielbiałam Pokemony i do, do teraz uwielbiam, jak widzicie yy, po moich niektórych filmach, yy, mam Pikachu takiego. I pamiętam też, że yy, oglądaliśmy codziennie Pokemony i codziennie też oglądaliśmy Beyblade. Jeżeli pamiętacie Beyblade, to piszcie w komentarzach. Uwielbialiśmy to po prostu z moją siostrą i z moim kuzynem i mieliśmy tam takie właśnie, w tym były takie dyski w tym, w tej bajce i po prostu potem kolekcjonowaliśmy te dyski, zbieraliśmy i robiliśmy tymi dyskami turnieje. Jeżeli wiecie, o co chodzi, o jaką bajkę, to Piszcie w komentarzach, albo wygooglujcie sobie właśnie Beyblade i wyskoczy wam, o czym to jest bajka. Nie będę wam tu e, mówić, bo byśmy spędzili godzinę, o czym ta bajka jest. Dobra, okej, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że nie wyjdzie za długi, bo y, parę razy już włączałam aparat. Także mam nadzieję, że nie wyjdzie za długi i e, mam nadzieję, że właśnie wam się spodobał ten fi- filmik. Jeżeli tak, to zapraszam do grubaśnego kciuka, subskrypcji na dole, jeżeli jesteś nowy i ten filmik Ci się podobał. I napiszcie mi w komentarzach jak, parę właśnie waszych faktów, jeżeli oczywiście chcecie, właśnie parę waszych faktów o, e, o was. I to by było na tyle. Yy, napiszcie mi właśnie, czy też chcecie jakieś Q and A może, czy więcej takich tagów, bo nie wiem, czy mam więcej skupiać się na właśnie jakichś pytaniach i odpowiedziach, czy na jakichś makijażowych yy, właśnie beauty yy, filmikach. Także napiszcie mi w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa! Albo e, podlinkuję wam gdzieś, e, albo wygooglujcie. Mam nie do... Kamieniu się. Again the same. Kończy mi się czas!
I właśnie też jak byłam w podstawówce, to y, bardzo y, grupa.
Kurde, ciężkie to. Yy, lubię myć samochód, ale nie, nie robię... Dzień dobry, puszku.
Aha, myślałam, że już coś teraz.
Cicho. You seem so interested. Could you tell me, was it real, was it all in my head? I będzie to tak, jak możecie zobaczyć po opisie, tak polski, bardzo, bardzo fajne pytanka. I postanowiłam, że go zrobię i ja go ostatnio widziałam na kanale Suza.